Le Corbusier. Kiedy katedry były białe. Książka ta znów będzie pełna zgiełku, ponieważ dzisiejszy świat jest pełen zgiełku, ponieważ wszystko wrze. Letni dzień, południe. Pędzę samochodem lewym brzegiem Sekwany w stronę wieży Eiffla pod błękitnym paryskim niebem. Moje oko na chwilę zatrzymuje się na białym punkcie. To nowa dzwonnica kościoła przy Rue de Chaillot. Hamuję, patrzę i od razu zanurzam się w głębinach czasu. Tak, katedry były białe, całkiem białe, lśniące i młode, a nie czarne, brudne i stare. Cała epoka była świeża i młoda. A dzisiaj? No tak, dzisiaj też jest młode, świeże, nowe. Dzisiaj też rozpoczyna się świat. Wracam ze Stanów Zjednoczonych. No właśnie. Pokażę na przykładzie tego kraju, że czasy są nowe, ale domy nie nadają się do mieszkania. Strony poświęcone Stanom Zjednoczonym będą nie tyle opowieścią, ile reakcją człowieka pełnego nadziei w epoce siły i harmonii. Dziś zaczynamy wreszcie nową epokę w historii świata. Dająca już o sobie znać w niezliczonych dziełach indywidualnych i zbiorowych, niemal w całej współczesnej produkcji, wyłaniająca się z warsztatów, manufaktur, fabryk, z umysłów inżynierów i artystów, w ich obiektach, statuach, projektach i myślach, rozbłyska wreszcie cywilizacja maszyn. Nowe czasy. Dokładnie tak samo było siedem wieków temu, kiedy rodził się nowy świat, kiedy katedry były białe. Kiedy w poniedziałek rano transatlantyk Normandii zatrzymał się na kwarantannę, ujrzałem wyłaniające się z mgły fantastyczne, mistyczne nieomal miasto. Oto świątynia nowego świata.
Statek popłynął dalej i zjawa przekształciła się w obraz o niesłychanej mocy i gwałtowności. To bez wątpienia najbardziej wyrazisty przejaw siły nowoczesności. Podoba mi się ta moc i gwałtowność. Właśnie od tego zaczynają się wszystkie wielkie przedsięwzięcia. Od siły. Wieczorem na miejskich alejach podziwiałem ludność, która dzięki swoistemu prawu życia potrafiła stworzyć nową rasę. Pięknych mężczyzn, piękne kobiety. Przyszedł czas na architekturę. Nowa architektura nie może powstać bez nowej urbanistyki. Nowe miasta od zawsze, co jakiś czas, zastępują stare. Dziś jednak może narodzić się miasto nowoczesności, miasto szczęśliwe, miasto promienne. Maszynowe społeczeństwo znajdzie swój wyraz poprzez myśl, narzędzia produkcji oraz wyposażenie mieszkania i miasta. Wyraz aspiracji nowoczesnej świadomości. Ameryka, która przechodzi nieustanną ewolucję, która dysponuje nieskończonymi zasobami materialnymi, która posiada jedyny w świecie potencjał energetyczny, jest krajem zdolnym zrealizować to zadanie w pierwszej kolejności i z niezrównaną doskonałością. Mam głębokie poczucie, że idee, które tutaj przywożę i przedstawiam pod nazwą Miasta Promiennego, trafią w tym kraju na podatny grunt. To dzikie miasto. Tak. Ale kobiety i mężczyźni są czyści i zdrowi. Czystość to narodowa zaleta Amerykanów. Żadnego brudu ani kurzu. Biura są czyste, łazienki, sklepy i hotele błyszczące. Restauracje i bary bez zarzutu. Nienaganny personel w lśniąco białych koszulach. Żywność zawinięta w błyszczący celofan. Ani prawdziwego, ani symbolicznego kurzu. Wszystko jest nowe i czyste. Nawet gotyckie uniwersytety. Paryskie bistro rozczarowało mnie po powrocie swoim wyblakłym urokiem. Wszystko tu zbyt stare, zbyt stare i smutne. Ani kawałka czystej starości. Tymczasem w amerykańskiej czystości jest jakiś styl, prawdziwy styl. Ludzie, którzy piorą koszule, odmalowują domy i myją szyby w oknach, wyznają inną etykę niż ci, którzy pielęgnują pył i brud.
Ci ostatni, aby dowieść, że stoi za nimi wielowiekowa kultura, zachowują pęknięcia i patynę, a co gorsza, ową patynę nawet sobie upodobali wraz z miłością do starzyzny i w tym celu niszczą nowoczesne kute żelazo i brudzą bistrem nowe boazerie w swoich mieszkaniach. Prawdziwa kultura przejawia się w nowej farbie, czystej bieliźnie i wyrazistej sztuce. To, co powiem, dotyczy również naszych krajów, lecz w znacznie mniejszym stopniu. W kraju mieszkają jakby dwa wrogie stada owiec, ścierające się i poświęcające na to całą energię. Rezultat? Niemal kompletny bezruch przy maksymalnym wysiłku. Wypuszczam jakiś produkt, w biurze mieszczącym się w drapaczu chmur chrzęści maszyna. W drukarni maszyny wypluwają strumienie prospektów. Zaraz potem w innym drapaczu chmur chrzęści inna maszyna i wybija konkurencyjny produkt. W innej drukarni kolejny zalew prospektów. Trzeba wygrać. Żeby mojego krzyku nikt nie zagłuszył, ktoś zaczyna wrzeszczeć głośniej i tak bez końca. Gazety przyjmują dziwne formy ilustrowanych magazynów. Cóż, do czytania jest tam często niewiele. Za to stron z reklamami przybywa w zastraszającym tempie. W tym ogromie dochodzi do marnotrawstwa energii. Zbyt wiele wysiłku i pieniędzy pochłania ta awantura. Nie służy on wytworzeniu produktu, lecz po prostu wołaniu na puszczy. Saletra jest anafrodyzjakiem. Broadway i jego burlesque shows to saletra dla cywilów. Harlem, murzyńska muzyka i taniec to saletra dla intelektualistów i ludzi ze świata. Tańce czarnoskórych z Harlemu są nieprawdopodobnie energiczne. Daleko posunięty flirt studentów i studentek na amerykańskich uniwersytetach jest zadziwiający. Surowa moralność zdecydowanie interweniuje jednak, gdy zbliża się niebezpieczny moment, budząc poczucie strachu. Akceptowana i zarazem nienawidzona w Stanach moralność. Raz jeszcze saletra. Przymusowa praca w drapaczach chmur to saletra. Rozproszenie amerykańskiej przestrzeni miejskiej, miasta regiony, miasta, w których słońce przestrzega wyczerpującego dla ludzi rozkładu zajęć, to saletra. Biznes to saletra. Stany Zjednoczone są jak wyrośnięty młodzieniec cierpiący na niejasne dolegliwości swojego wieku.
Muzyka. Nowoczesny świat pulsuje nowymi odgłosami. Zarejestrujcie hałasy świata. Wytłoczcie mechanicznie w gutaperce to, co kształtuje nasze ucho. Uliczne hałasy, ich symfonie. Okrzyki tłumów podczas meczu, mitingi, pochody. Towarzyszą wielu z nas. Tempo, subtelny albo tytaniczny rytm pracujących maszyn. Na morzu, w pomruku parowca, w chrzęście dziobnicy prującej fale. W eolskiej melopei olinowania dźwięczącego na wietrze. Donośny głos syreny, warkot samolotu, tykanie zegara, wybijaną w ciszy godzinę, fale przypływu, homerycki ryk osła, szmer podczas publicznego przemówienia, ryk lwów, śpiew słowika, koncert cykad, granie świerszcza, skrzeczenie żab i rzekotek, szczekanie psa pośród nocy. Tego wieczora przemawiam w Cranbrook Academy. Oto dramatyczny konflikt, który dławi architekturę i sprawia, że budowanie nie znalazło się na drodze postępu. W fabryce Forda wszystko opiera się na współpracy. Jedność poglądów, jedność celów, doskonała zgodność wszystkich gestów i myśli. U nas w budownictwie wszystko jest sprzecznością, wrogością, rozproszeniem, rozbieżnością poglądów, przeciwieństwem celów i stagnacją. Płacimy za to wysoką cenę. Budownictwo jest przemysłem luksusowym, a społeczeństwo żyje w norach. Biorę niebieską kredę i rysuję strzałkę. A. Piszę wolność jednostki. Biorę czerwoną kredę i kreślę w przeciwnym kierunku strzałkę B. Piszę siła zbiorowości. Architektoniczne zjawisko, do którego przyłożone są te przeciwne siły, pozostaje w bezruchu. To paraliż wywołany przez niezgodność celów. Miałem już wiele okazji, żeby spotkać przywódców państw. Wiecie, co wprawia mnie w zdumienie? To, że zauważam, a oceniam zawsze na podstawie własnej dziedziny, niepewność ich informacji, kruchość przekonań, tragiczną błędność decyzji. Nie decyduję się o obiektywnych faktach w zależności od ich przebiegu i perspektyw. Decyduję się, aby uniknąć skandalu, aby zagrać na nosie Iksińskiemu z przeciwnego obozu, aby uczynić przyjemność swoim bliskim lub swojemu dworowi. Jakieś środki zaradcze?
To znaczy rzeczy wyciosane z materialnej rzeczywistości i jej wydarzeń, nie przejmują się nimi. Groziłoby im wymówienie. Kiedy jest się merem miasta, posłem w parlamencie, ministrem, a czasem komisarzem ludowym, szuka się drzwi wyjściowych, honorowych, a nie alei czy arterii, którą się dziurawi, karczuje i urządza, drogi, która prowadzi ku nowym czasom. Kiedy na Manhattanie zamieszka sześć milionów ludzi, będziecie mogli uwolnić się od waszych samochodów, nieopłacalnych kolei. Będziecie pracować trzy albo cztery godziny krócej każdego dnia, ponieważ nie będziecie zmuszeni spłacać marnotrawstwa, jakim są miasta, ogrody w Long Island, Westchester czy Connecticut. Wasze samochody przejadą przez to zorganizowane miasto z prędkością stu albo stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, także po dwóch czy pięciu minutach posmakujecie prawdziwej, swobodnej wsi, widoku drzew, pól i bezmiaru nieba. Drogi zostaną wyzwolone od obsesji zielonych i czerwonych świateł uśmiercających dziś samą zasadę samochodu, którą jest szybka jazda. Drogi będą wolne.